Lecimy.
Hotel Atena, Natalia Demel, słucham.
Dobry wieczór. Ja bym chciał rezerwacji dokonać.
Dobry wieczór. Tak, a w jakim terminie?
Termin od soboty 4 do 8 w środę.
Momencik.
Ale to jakie to pokoje macie tam?
A jaki pan potrzebuje?
Ja potrzebuję pokój taki dwuosobowy, bo z kobietą będę, wie pani? Poznałem kobietę u was tam w mieście.
Aha.
No i żeby było łoże małżeńskie, nie? Bo tam wiadomo, dymy będziemy robić jakieś w łóżku.
No, ale to mnie akurat nie interesuje. Od 4 do 8.
Do 8.
Dobrze, cena to jest 210 zł za pokój.
No, za dobę.
Za dobę, razem ze śniadaniem, tak, dla dwóch osób.
Hotelową. A czemu pani nie interesuje, co będziemy robić? Ja tylko mówię, że łóżko potrzebne jest większe.
No dobrze, dobrze, no to w takim razie rezerwuję większe łóżko.
No. No, spoko.
Decyduje się pan?
No, decyduję się. A muszę maila podawać?
Dobrze, to poproszę.
Maila podawać? Imię, nazwisko?
Tak.
Mhm. No z mailem to będzie trochę śmiesznie, bo mam takiego maila za dzieciaka założonego tam do gier. Mam nadzieję, że pani nie będzie się śmiała.
Dobrze, ja poproszę imię, nazwisko najpierw, tak?
Aha. Stefan Wojtanowicz.
Pan Stefan Wojtanowicz. Teraz numer telefonu.
Nowicz. 519
Tak?
222
Tak?
785.
Dobrze, i tutaj, jeżeli na taki termin, to by była wskazana przedpłata. Także momencik, dobrze?
Oho. Jaka przedpłata?
Hotel Atena, Natalia Demel, słucham.
Ktoś się dobija. Ale srać mi się chce. Srać mi się chce, bez kitu.
Dobry wieczór.
Na kibel mnie ciśnie. Pierścień mi rozrywa. Kurwa mać.
No akurat w tym momencie jest, więc od razu panu dam.
Tak, słucham.
Halo, już tak.
Tak?
Więc przedpłatę bym poprosiła. Poproszę tego maila jednak.
A ile to będzie? Złotych?
No to będzie za pierwszą dobę, czyli 210 zł.
Oho. A ile to razem będzie za wszystkie dni?
No nie bardzo.
No to są ile? To są 4 doby, tak? Od 4 do 8.
Oho. To 1000 złotych ponad.
No niecały, to będzie 840.
Aha, no dobrze, no już wiem, tak, no.
A, no i fajnie.
Tak.
No i fajnie.
Dobrze.
Maila tego podawać?
Tak, poproszę.
No ja wiem już, o kogo się rozchodzi, no wiem, no.
Kutasik 15 WPPL.
Jeszcze raz poproszę.
Kutasik 15.
No.
Dobra, wie pan co, to może tak.
Nie no, mówię serio, mówiłem, że mam maila z gier, co się pani śmieje?
Pan...
No piszę to pani.
Ja się nie śmieję. Proszę napisać do nas maila.
No to co pani świruje? Proszę wykonać swoje obowiązki i chuj. Proste.
Ja proszę o wysłanie do mnie maila z danymi, imię, nazwisko pana, pani, pana kobiety.
No ale przed chwilą pani mi miała maila wysłać. Ale przed chwilą miała mi pani wysłać maila. Do chuja pana miałaś mi wysłać maila, kobieto.
Ja wtedy podam panu numer konta i zrobi pan przedpłatę, tak?
Gówno mi możesz podać. Gówno możesz sobie podać. Teraz to wiesz, oszukałaś mnie, kobieto.
Dobra, nie, ja nie będę z panem dyskutować.
Ja z kierownikiem pogadam, no pewnie, to pal gumę.
Do widzenia, poproszę o maila.
Ty kurwa, frędzlu. Jebana dziwka. <laughs>